Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się agatem, kamieniem, można powiedzieć, równowagi i stabilizacji, kamieniem, który w ezoteryce ma ogromne znaczenie. Agat, moi drodzy, z jego ziemistymi tonami i naturalnymi wzorami przynosi do naszego życia poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Ten minerał, moi drodzy, należący do rodziny kwarców, występuje w szerokiej palecie kolorów i wzorów, co oczywiście czyni go jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych kamieni na świecie. Jego twardość, jeżeli chodzi o znaczenie geologiczne, wynosząca około 6,5-7 w skali Mohsa oraz gęstość sprawiają, że jest to trwały kamień, bardzo mocny, idealny do noszenia na co dzień oraz do oczywiście zastosowań ezoterycznych. Znaczenie, moi drodzy, i właściwości ezoteryczne można określić, że w postaci symboliki, harmonii oraz równowagi które wspierają, moi drodzy, naszą stabilizację emocjonalną oraz duchową. Jego delikatne wibracje, oczywiście agatu, przynoszą poczucie spokoju, pomagając w redukcji stresu oraz codziennego napięcia. To kamień, który zachęca wszystkich nas, moi drodzy, do refleksji i wewnętrznego spokoju, promując medytacyjne stany umysłu. Agat, moi kochani, jako kamień oczywiście w ujęciu ezoterycznym, pomoże nam w przezwyciężaniu negatywnych emocji, takich jak złość czy gorycz, zastępując te dwa aspekty uczuciem bezpieczeństwa oraz zaufania. Agat na co dzień wspiera racjonalne myślenie oraz analityczne podejście do problemów, pomagając oczywiście przy tym wszystkim w podejmowaniu decyzji z większą jasnością i pewnością siebie. Jak oddziałuje agat na czakry, moi kochani? Na które czakry oddziałuje? Na pewno oddziałuje na czakrę podstawy. Moi drodzy, ten szczególnie agat w ciemniejszych odcieniach będzie przy czakrze podstawy, moi drodzy, wzmacniał poczucie bezpieczeństwa i stabilności, pomagając w uziemieniu, naszym uziemieniu i poczuciu właśnie połączenia z ziemią, z taką stabilnością. Agat również działa na czakrę sakralną i poprzez swoje działanie energetyzuje właściwości czakry sakralne i przez co pobudza kreatywność i pasję, wspierając równocześnie równowagę emocjonalną. Również agat, moi drodzy, wspiera czakrę serca. Szczególnie zielone agaty to robią, poprzez swoją zdolność do dawania i otrzymywania miłości. Promuje, moi drodzy, tym samym uzdrowienie emocjonalne oraz współczucie. Następną czakrą, na którą działają agaty, to jest czakra oczywiście gardła. Niebieskie agaty tutaj się sprawdzają, pomagają oczywiście w tym wszystkim w komunikacji i wyrażaniu prawdy, zachęcając nas do otwartości oraz w szczerości w wyrażaniu siebie. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o właściwości zdrowotne agatu, to jest szerokie zastosowanie w ujęciu holistycznym i w podejściu do zdrowia, właśnie w pojęciu holistycznym, bo tak się zamieszałem. Przypisuje się, moi drodzy, agatom zdolność do poprawy koncentracji, wzmacniania percepcji i analitycznych zdolności umysłu. Oczywiście jego działanie może przynieść ulgę w dolegliwościach związanych z trawieniem oraz skórą, ale także agat często będzie wspierał naszą równowagę emocjonalną. Zastosowanie agatów, moi drodzy, w duchowym i magicznym świetle jest szeroko wykorzystywane w procesie ochrony, stabilizacji aury oraz jako wsparcie w naszej medytacji. Energia agatu, moi drodzy, szczególnie ta energia uziemiająca, pomoże w głębszym połączeniu z naturą i cyklami, które występują w naturze, co czyni te minerały idealnymi kamieniami dla osób praktykujących magię ziemską oraz magię naturalną. Jeżeli chodzi o połączenie astrologiczne agatów, moi drodzy, rezonuje on z wieloma znakami, muszę Wam powiedzieć, ale szczególnie ja bym tak tutaj miał na uwadze, że rezonuje głównie i wspiera byki, skorpiony oraz strzelce, oferując tym osobom spod tych znaków dodatkową stabilność, ochronę oraz wsparcie emocjonalne. Agat, moi kochani, dzięki swojej różnorodności i wszechstronnemu działaniu jest kamieniem, który naprawdę może przynieść nam, Wam, moi drodzy, korzyści w wielu płaszczyznach życia. Stabilizujące oczywiście wibracje pomogą w osiągnięciu wewnętrznej równowagi. Równocześnie wspiera zarówno rozwój duchowy, jak i emocjonalne samopoczucie, więc naprawdę warto mieć agaty zawsze ze sobą. Pozdrawiam, trzymajcie się, moi kochani, obserwujcie kanał do następnego filmu i obserwujcie pozostałe moje filmy. Trzymajcie się, cześć moi drodzy.